Ej! Ktoś coś mówił?
Kubixonek?
Halo?
Halo.
Halo? Ej, słyszysz mnie?
Słyszę ciebie, ale co, jak ty żyjesz?
Ej, gdzie ty jesteś? No, jestem...
No, aktualnie lecę, nie?
Gdzie ty lecisz?
No, nie, później ci to wszystko wytłumaczę, ale gdzie ty jesteś?
Ja jestem w tej bibliotece tam, gdzie byliśmy razem.
Dobra, już lecę, już lecę.
Dobra, dobra. Na razie. Ej, dobra. Ej, co jest? Ej, udało mi się porozumieć z Neziakiem. Ej, ale gdzie on jest? On jest w rakiecie jakiejś. W razie wychodzimy z tej biblioteki. Słuchajcie, pyk. Dobra, i lecimy. Lecimy tutaj, wychodzimy stąd. Chodźmy tutaj do tego telewizorka. Usiądźmy, usiądźmy.
Halo, halo!
Halo, ej, Neziak, jesteś?
O, jesteś!
No, jestem. O, jesteś!
Dobra.
Siema! Siema.
Siema, no jestem, jestem.
Dobra.
Kupę lat, chłopie.
Kupę lat.
Nie wiesz, co się odwaliło, nie? Nie wiesz, co się odwaliło.
No, nie wiem, co się odwaliło, bo chyba się trochę coś odwaliło.
Wszystko ci wytłumaczę, nie?
No dobra, no to mów.
Pamiętasz, jak byliśmy w bibliotece?
No pamiętam, to było niedawno.
Wszystkie te nowości mnie tak przyrosły, że postanowiłem nic nie mówić, panikę złapałem po prostu, prosto mówiąc.
No.
No i miałem kilo przy sobie, bo w tej skrzyni nie mówiłem ci o tym. No i wykopałem się.
No.
I nie, było tak ciemno, że aż nie widziałem, że ten, jest taka duża przepaść. Spadłem, no i chyba sobie coś zrobiłem, bo trochę krwi no, było. No i zanim jak się już przebudziłem, miałem jakiś...
No.
Pamiętasz, jak wtedy zrobiłem takie coś, pyk?
No miałeś takie jakby cię odcięło, no.
No, mówiłem, no, że miałem jakiś zwidy sen jakby, nie?
No, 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 no.
I znowu mi się to przywróciło, ale tym razem to nie był żaden taki puszczony film, jakbyś miał, tylko jakbym był w swoim ciele normalnie.
No. Co?
I ja byłem w stodole, były jakieś zielone ślady. Później byłem w tym pomieszczeniu, pamiętasz, jak byliśmy u mnie, no byliśmy w tym pomieszczeniu tam, tym, no tam, gdzie musieliśmy wejść przyciskiem.
No, no, pamiętam. No.
Bo na początku, jak już byliśmy na tej wyspie.
No. No, no.
No to było te pomieszczenie. Później był ten dom dziada. No i wszedłem za drzwi, wpadłem do jakiejś dziury. No i wtedy powiedział do mnie jakiś głos. Drugi raz go usłyszałem wtedy.
Jaki głos?
Jakiś głos. I podejrzewam, że to jest ta choroba.
Shutterstock Music.
Chyba jestem też zarażony.
Ale jak się choroba mogła odezwać?
Nie wiem, coś do mnie mówiło. Pokazało mi jakąś mapę i była na mapie rakieta. Miałem już z niej uciekać, bo ten potwór stwór mi powiedział, że cię zabrały roboty, nie?
Co?
I powiedział, że jedynie jak mam ich pokonać, to wysadzi reaktor.
No.
No i w sumie to tyle.
No.
I wysadziłem reaktor i nie działają roboty.
Ej, ale... Ej, ale to dobrze, to dobrze akurat, że roboty. Ej, ale wiesz co? Co?
Patrz, patrz tam, patrz tam.
Co? Co? <laughs> Ej, co to było? Ej, ej, nie, nie, nie. Ej, ej, no, widziałem to, widziałem to, widziałem to, widziałem to.
Widziałeś to? Widziałeś to?
Ej, dobra. Ej, to nie jest śmieszne już, to już zaczyna się robić grubo. Zaczyna się robić grubo, co nie?
Co to? Czemu to coś jest na tej wyspie?
Ja nie wiem, kto to jest, kim to jest i czym to jest.
Myślałem, że jesteśmy tu... Co? No właśnie, jakaś biała...
Ej, chodź, chodź, stary, jesteśmy zmuszeni, musimy iść tam za tym, chodź.
Poczekaj. Nie, posłuchaj mnie.
Co?
Ja idę spać, ty rób coś chcesz. Ja naprawdę jestem śpiący.
Ale co, zostawisz mnie samego?
Tak, nie wiesz, co się działo przez te moje ostatnie dni. Jestem tak zmęczony, weź coś poszperaj może, a ja idę spać.
Dobra, na razie. Ej, nie, dobra, ej, widzowie, dobra, co ja mam zrobić w takiej sytuacji, co nie? On, Neziak mnie zostawia tam samego, co nie? Idzie spać, ale dobra, no zejdźmy, słuchajcie, mam pewien pomysł, bo trzeba to wykorzystać, że my tą książkę, co we wczorajszym odcinku w sumie dostaliśmy, to trzeba ją trochę wykorzystać. Zejdźmy w sumie trochę na dół, gdzieś może w miejsce, gdzie będzie takie, wiecie, bardziej bezpieczne, przyjazne, słuchajcie. Dobra, więc pójdźmy, o dobra, tu, chodźmy, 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 chodźmy tutaj do pokoju Neziaka, to jest tutaj drugi koniec i słuchajcie, mamy tą książkę, co nie, że znaleźliśmy walonego stwora, zapalniczki i tu mamy, słuchajcie, ten numer, to jest numer od doktora Chrisa, 5020920. Jeżeli coś się wam stało z maszyną, dzwońcie pod 900, no, słuchajcie, ja bym zadzwonił najpierw na 900 900 911, bo słuchajcie, ogólnie sprawa jest taka, że Neziak rozwalił ten cały reaktor, co nie? A te roboty nam pomogły, więc skoro doktor Chris nas prosił, słuchajcie, o pomoc, no to zadzwońmy do niego, żeby nam pomógł naprawić ten reaktor, więc słuchajcie, to jest giga dobry pomysł. Zróbmy tak, więc w tym momencie ja tutaj biorę moją krótką falówkę, to jest, czekaj, 900, 900, 901, dobra, więc słuchajcie, ja tutaj wybieram, pyk, pyk, 900, 900, 911, dobra, dzwonimy, słuchajcie, zamknę drzwi jeszcze, żeby mnie tutaj nie słyszeli, no i dzwonimy, dzwonimy, dzwonimy.
Halo?
Halo, doktor Chris, dodzwoniłem się dobrze?
Tak.
Dzień dobry, bo jest taka sprawa, bo my znaleźliśmy książki z numerem, żeby zadzwonić, jeżeli coś się zniszczyło z maszyną i chciałbym zadzwonić, ponieważ Neziak zniszczył reaktor i czy mógłbyś go naprawić?
Tak, ale za pieniądze.
Dobra, no to się dogadamy najwyżej na miejscu, tylko żebyś to naprawił jak najszybciej, bo teraz roboty, nie ma robotów, więc tak żebyś to naprawił szybko.
No to dobrze, za minutkę będę.
Dobrze, to do widzenia. Dobra, to słuchajcie, skoro załatwiliśmy tutaj z tym doktorem Chrisem, to trzeba teraz zadzwonić pod numer do tego technika, co nie? W sensie to nie wiem, czy to jest technik, no ale tutaj jest drugi numer. Pod ten drugi numer też musimy zadzwonić i sprawa jest tutaj taka, że trzeba zadzwonić, żeby ktoś zaprojektował nowe roboty, więc dzwonimy w tym momencie. 5020920. Dzwonimy, słuchajcie. Zobaczymy, kto tutaj odbierze. Trzeba sprawdzić, no trzeba sprawdzić, kto tutaj dzwoni. O, lecimy.
Halo?
Halo, witam, dzień dobry.
Dzień dobry, co pan chce?
No bo tak, bo znalazłem w książce dwa numery i dzwoniłem pod jeden tutaj w sprawie reaktora, który został zniszczony, bo mój kolega zniszczył.
Mhm. Mhm, tak.
I potrzebujemy osoby, która by stworzyła nowe roboty. Czy byłby ktoś tutaj w stanie taką funkcję spełnić?
Jest taki mały problem, bo ja zamieniłem się w biznesmena, ale coś tam jeszcze ogarnę, więc mogę ci naprawić te roboty, ale za małą sumkę.
Dobra, dobra. Nie ma tutaj problemu, tu się tutaj dogadamy pieniężnie już na miejscu.
No dobrze, to ja będę za 2 minutki.
Dobrze, dziękuję. No. Dobra, nie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Doktor Chris, o, witam, tak, dzień dobry. W sprawie o kurde, o kurde. W sprawie reaktora, tak.
Tak, gdzie jest ten reaktor?
Tak.
Tutaj jest jakaś dziura.
A tu.
Widzi pan? O ten reaktor chodzi?
Tak, no to chodziło tutaj, żeby tą dziurę naprawić. Tak, o to tutaj chodziło.
O panie, kto tę dziurę zrobił, nie?
No, no.
Myślę, że to jest nie do naprawy, nie?
Nie no, myślę, że skoro tego jakbym tutaj zapłacił trochę więcej, no to myślę, że byście to naprawili.
A ile?
No nie wiem, a ile by pan tutaj oczekiwał? Jaka suma by tutaj w grę wchodziła?
<laughs> No, kusząca oferta 3500 dolarów.
Kurcz.
Na automaty idealnie.
Dobra, no to coś się tutaj wymyśli. W takim razie, no ja jestem w stanie zapłacić panu, tylko żeby tutaj to naprawić, co nie?
I tak.
To dziursko wielkie takie.
I powiększę ten reaktor.
Dobra, dobra, odpowiada mi to jak najbardziej, spoko, dobra.
To chodźmy, chodź.
Dobra, dobra, no to idziemy w takim razie. <clears throat>
Halo?
O! Dzień dobry!
Czemu winda nie działa? No co wy zrobiliście tutaj?
Nie, to tutaj nie moja sprawka akurat.
O.
Aha, dobrze.
Aha, dobra.
Tak, ja w sprawie tutaj...
Widzicie, jak się uszykowałem moją fryzurkę, co nie?
Kurczę, glaca taka piękna tutaj, że naprawdę trzeba powiedzieć. Ładnie świeci, ładnie świeci. Dobra, ja w sprawie tutaj tego...
Dobrze. Tak, nowych robotów. Co?
Tak, tych nowych nie, nic, tych nowych robotów.
Co pan?
Tak, tak, tak.
Mhm.
Mhm.
Co tu się...
Tak, no właśnie kwestia, no, no, w takim razie, o kurczę, deszczowo się troszkę zrobiło, to no, tak troszkę
Dobra, chodź z tego dziada, bo on jest
Tak troszkę średniowo w to. To chodźmy może tutaj do góry, chodźmy tutaj może, tutaj winda, tam proszę nie czytać, że winda jest czynna jak najbardziej tutaj.
Dobrze.
Chodźmy, o, dobra. Więc no, tak, no właśnie kwestia chodziła, nie wiem, czy pan wie, jak te roboty mają wyglądać.
Tak poważnie.
No po prostu tam się...
Ja, czekaj, czekaj, czekaj. Ja wiem, pracowałem dla Yetiego McQueensa. No. Taki Yeti futrzak, nie wiem, czy pan go widział kiedyś.
Tak.
Taki głos miał fajny, taki siema, siema, ja jestem Yeti, no i tak mówił, no.
Tak, znam się z nim jak najbardziej, no.
No to... No to naprawię, znaczy naprawię, no doktor Chris naprawi, ja zrobię nowe, Mwala zrobi nowe modele, więc niech pan się nie zamartwia, ja zrobię sobie laboratorium nowe, takie wyśmienite, no i do widzenia.
Mhm. Dobra, do widzenia. Dobra, słuchajcie, załatwiliśmy tę kwestię. Ja muszę sprawdzić, czy Neziak jeszcze śpi, co nie? Bo tutaj trochę głośno było, no nie wiem, tam się ten doktor Chris zajmuje. Ja nie wiem w ogóle, czy my dobrze robimy, co nie? Tutaj, że wywołujemy te roboty, no ale słuchajcie, no chodźmy sprawdzić, czy... No nie, czekaj, gdzie ja wchodzę w ogóle? Czekaj, bo ja tu wchodzę do pokoju Neziaka, my tu musimy tą windą wejść, gdzie ja tutaj zszedłem. Więc o kurde, no. Dobra, wchodzimy tutaj, słuchajcie, no i teraz tak, kwestia jest taka, że on tutaj, nie, on tutaj był na górze, co nie? On tutaj spał. O, śpi, ej, śpi, dobra, Neziak śpi.
O, telewizja. Co jest?
Kurde, o kurde, o kurde.
Nie wiedziałem o tym. O, cześć!
O, cześć, cześć, siemano.
Sorry.
Co tam słychać?
Co tam u ciebie? Ale się wyspałem w końcu. Właśnie, idziesz ze mną na misję?
No.
Bo mojego psa zapomniałem zabrać. Idziesz ze mną?
Twojego psa. Tak, a gdzie jest twój pies?
No, jest statek, jest mój piesio.
Jest twój piesek, jak on się nazywa?
Cypek.
Cypek. A, no to fajnie, to bierz go ze sobą. A gdzie go bierzesz? No dobra, to gdzie go bierzesz ogólnie? Ty go bierzesz tam...
O, do pałacu, chodź.
No.
Cypek! Cypek!
Pycek.
O, chodź.
Dobra, to chodźmy w takim razie. Więc... Ej, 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 co jest?
Dobra, chodź do swojego domu.
Czemu ja tam byłem?
Co?
Ej, nie. Pomocy!
O co ci chodzi?
Pomocy.
Jesteś walnięty, dobra.
No stary, ja na tym pomniku siebie widziałem.
Elo?
Aha, serio dziwne, w sensie ta wyspa jest z każdym dniem, słuchajcie, ta wyspa jest coraz dziwniejsza i teraz... Ej, a czasami tamten do mnie był, mówi, dobra, ja se to rozwalę tutaj, słuchajcie, ale nie, teraz tak chwilę rozmawiając z wami, to serio, ja sam nie wiem, czy dobrze zrobiłem te roboty tutaj wołając, no bo z jednej strony mi tutaj Neziak mówił, że te roboty są złe, że coś tam, no ale ja uważam, słuchajcie, że te roboty są dobre, bo nam pomogły, więc na razie tutaj tak zostaniemy. Ja wiecie co, ja to chyba, ja się tutaj nie czuję dobrze, zejdę sobie na dół. Więc słuchajcie, no zobaczymy, czy ten doktor Christo tam naprawi wszystko, ten technik cały i słuchajcie, no zobaczymy. Zobaczymy, mam nadzieję, że się Neziak nie dowie o tym, bo no jak on tak mówi, że tutaj dobrze wszystko, no to tego, więc trzymajcie się i elo.